Warszawa. Marecki Zakręt. Godzina zero. Policjanci Stołecznego Wydziału do Spraw Pseudokibiców uderzają w idealnym momencie. Dwóch mężczyzn powiązanych ze środowiskiem stadionowym przekazuje sobie torbę z ośmioma kilogramami zioła. Ale to tylko wierzchołek góry lodowej, bo w mieszkaniach i autach znajdują dużo więcej różnorodnego towaru. Warszawscy śledczy przeprowadzili sprawną i dobrze skoordynowaną akcję, która zakończyła się poważnym ciosem dla przestępczego półświatka związanego z boiskowym marginesem. Funkcjonariusze Stołecznego Wydziału zajmującego się przestępczością związaną ze środowiskiem stadionowych chuliganów zdołali przechwycić dużą partię substancji odurzających, które miały trafić na rynek. W centrum ich zainteresowania znalazła się tajemnicza torba, która, jak się później okazało, skrywała niemal osiem kilogramów suszu konopi. Zatrzymani na gorącym uczynku mężczyźni, będący częścią niebezpiecznego kręgu powiązanego ze stadionową przemocą, zostali błyskawicznie obezwładnieni i osadzeni w policyjnym areszcie. Cała operacja nie ograniczyła się jednak jedynie do przechwycenia jednej paczki. Policjanci kontynuowali działania, przeszukując miejsca zamieszkania podejrzanych oraz należące do nich pojazdy. Rezultaty tych przeszukań zaskoczyły nawet doświadczonych funkcjonariuszy. Łącznie zabezpieczono ponad dwadzieścia dwa kilogramy różnych środków odurzających i substancji psychotropowych. Znaleziono nie tylko susz konopi, ale także kokę, herę, amfę, a nawet litr płynnej substancji psychoaktywnej. Dodatkowo zabezpieczono również profesjonalny sprzęt, który służył do ważenia, porcjowania i pakowania tych nielegalnych środków, co może świadczyć o zorganizowanym charakterze procederu. Wszystko zaczęło się, gdy funkcjonariusze z Warszawskiego Wydziału do Spraw Przestępczości Stadionowej przy wsparciu policjantów z Komendy Wojewódzkiej w Radomiu wytypowali konkretne miejsce, gdzie miało dojść do przekazania nielegalnego towaru. Po kilku dniach obserwacji udało się schwytać dwóch mężczyzn w wieku czterdziestu ośmiu oraz czterdziestu trzech lat w momencie, gdy jeden z nich wręczał drugiemu torbę z ukrytą zawartością. Akcja miała miejsce w rejonie podwarszawskich Marek, ale jej zasięg objął także teren Radomia. Dzięki szybkiemu działaniu oraz gruntownemu rozpoznaniu policjanci zabezpieczyli czternaście kilogramów dodatkowych środków psychoaktywnych, co wyraźnie wskazuje, że zatrzymani byli elementem szerszej siatki zajmującej się dystrybucją i przemytem substancji na dużą skalę. Używanie wielu rodzajów nielegalnych środków i obecność wyspecjalizowanego sprzętu mogą świadczyć o profesjonalizacji tego niebezpiecznego procederu, który od lat nęka nie tylko stolicę, ale i mniejsze miasta w Polsce. Zatrzymani mężczyźni trafili do aresztu Komendy Stołecznej Policji. Ich powiązania z agresywnym środowiskiem chuligańskim sprawiły, że śledczy nie mieli złudzeń co do skali ich działalności i poziomu zagrożenia, jakie stanowili.
Materiały dowodowe zgromadzone podczas dochodzenia zostały przekazane do prokuratury rejonowej w Wołominie, gdzie oficjalnie przedstawiono podejrzanym zarzuty dotyczące posiadania oraz wprowadzania do obrotu znacznych ilości środków odurzających i substancji psychotropowych. Sąd rejonowy w Wołominie nie miał wątpliwości co do konieczności izolacji podejrzanych. W pełni przychylił się do wniosku prokuratury i zastosował wobec nich środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres trzech miesięcy. Cała sprawa rzuca kolejne światło na niepokojące powiązania między zorganizowaną przestępczością a grupami chuliganów, którzy pod przykrywką klubowych barw prowadzą działania daleko wykraczające poza stadionowe murawy. Pomimo coraz surowszych kar oraz zaostrzających się działań organów ścigania, udział w nielegalnym obrocie substancjami odurzającymi wciąż okazuje się wyjątkowo intratnym zajęciem w niektórych środowiskach. Szczególnie widoczne jest to w kręgach chuliganów powiązanych z klubami piłkarskimi, gdzie zyski z tego typu działalności wciąż przeważają nad ryzykiem wpadki. Zaledwie dwa tygodnie temu doszło do jednej z większych operacji Centralnego Biura Śledczego Policji, której celem była likwidacja powiązanych ze sobą zorganizowanych struktur przestępczych działających w skali międzynarodowej. Grupy te specjalizowały się w przemytach dużych ilości substancji na teren całej Europy. Wśród zatrzymanych znalazły się osoby związane ze środowiskami chuliganów ze Śląska, co potwierdza, że przestępczość zorganizowana coraz częściej splata się z kibicowskimi bojówkami, które niegdyś ograniczały się głównie do stadionowych burt. Policjanci przejęli ogromną ilość zakazanych substancji, ponad osiemset kilogramów, co stanowi ilość wystarczającą, by zaopatrywać w czarnorynkowy towar całe regiony przez wiele tygodni. Jak podkreślił komisarz Paweł Żukowski z C B S P, sercem tej przestępczej operacji byli Polacy, którzy od lat mieszkali i działali w Hiszpanii. To właśnie tam koordynowali transporty suszu konopi i innych substancji, które następnie trafiały do szeregu krajów europejskich, w tym do Irlandii, Niemiec, Austrii oraz do krajów skandynawskich, gdzie popyt na tego typu produkty od lat utrzymuje się na wysokim poziomie. Niektóre z dostaw docierały również na teren Polski, co pokazuje, że rodzime struktury nie były jedynie dostawcami, ale także odbiorcami i lokalnymi dystrybutorami. Przemycane substancje ukrywano w sposób niemal filmowy, w kołach zapasowych ciężarówek należących do polskich firm transportowych, w specjalnie skonstruowanych skrytkach lub wewnątrz przerobionych przestrzeni ładunkowych furgonetek. Jednorazowy transport potrafił obejmować od czterdziestu do nawet dwustu kilogramów towaru, a sama działalność tej grupy trwała nieprzerwanie od co najmniej dwa tysiące siedemnastego roku. W tym czasie do nielegalnego obrotu na terenie Unii Europejskiej trafiło kilkanaście ton suszu konopi oraz innych substancji, co daje wyobrażenie o skali i profesjonalizacji tego przedsięwzięcia. Rozbudowana sieć przestępcza nie kończyła się jednak na samej Hiszpanii. W dystrybucję zaangażowani byli również Polacy działający na terenie Irlandii i Niemiec. To właśnie oni odpowiadali za rozprowadzanie towaru wśród lokalnych odbiorców, często korzystając przy tym z zastraszania, prania brudnych pieniędzy, innych środków zapewniających bezkarność. Cała operacja wymagała ścisłej międzynarodowej współpracy.
Polscy funkcjonariusze koordynowali wówczas działania z odpowiednikami z kilku krajów Unii Europejskiej, między innymi z Hiszpanii, Irlandii, Niemiec, Francji, Niderlandów, Czech oraz Włoch. Kluczową rolę odegrały również instytucje unijne Europol oraz Eurojust, które zapewniły synchronizację działań i przepływ informacji między krajami. Efekty tej współpracy były imponujące. Oprócz wspomnianych ośmiuset kilogramów zakazanych substancji, funkcjonariusze przejęli również arsenał siedmiu sztuk broni palnej oraz kilkaset sztuk amunicji. Sam czarnorynkowy koszt zabezpieczonych środków przekraczał miliard złotych, co świadczy o potencjalnych zyskach, jakie przestępcy mogli osiągnąć, gdyby nie zostali powstrzymani. Dotychczas prokuratura postawiła zarzuty ponad stu siedemdziesięciu osobom. Wobec przeszło stu dziesięciu z nich sąd zastosował różne formy tymczasowego aresztowania. Choć wielu z podejrzanych zostało już zatrzymanych, śledztwo wciąż trwa i można się spodziewać kolejnych przełomów. Całością sprawy zajmuje się prokuratura z Gliwic, która prowadzi postępowanie z uwagi na miejsce działania kluczowych osób związanych z tą strukturą. Co ciekawe, na poczet przyszłych roszczeń zabezpieczono również majątek o łącznej wartości przekraczającej pięćdziesiąt milionów złotych, w tym aktywa znajdujące się poza granicami Polski, głównie w Hiszpanii oraz Irlandii. Śledczy przejęli także waluty cyfrowe, bitcoiny oraz Ethereum, których wartość rynkowa w dniu przejęcia przekraczała milion złotych. W ręce służb trafiły również luksusowe zegarki oraz drogie samochody, co po raz kolejny pokazuje, że świat chuliganów i przestępczości zorganizowanej nie zna granic, a jego uczestnicy żyją często na poziomie przypominającym filmowych gangsterów.